Jesteśmy na pasiece i zarazem w pracy. Wierzba iwa zeszłoroczna, bardzo mocno oblatywana przez pszczoły. Widać, ta wierzba sobie tutaj rośnie nad brzegiem rowu. U nas tutaj dość dużo tej wody tym rowem płynie. Jak widać, jedne te wierzby wyrosły lepiej, drugie gorzej. Ale to wszystko były maluteńkie sadzonki w zeszłym roku. No i tak bujnie się nam tutaj rozrosły. Tutaj wiadomo, że są jakieś prace prowadzone, no bo jednak zawsze coś się u nas dzieje. Tutaj przypominam, że mamy rożnik przerośnięty w sprzedaży. Pójdziemy sobie i zobaczymy sobie, co się dzieje w pasiece. No a tutaj jest nasze pole rożnika. Wszystko oczywiście warunki bojowe. Tutaj widać wschodzi facelia, ale na tej facelii nam nie zależy. Wysadzaliśmy tutaj też rożnik prosto w glebę. No tutaj jeszcze po zimie śmieci. Ale już za niedługo rożnik się zacznie podnosić do góry. No i będzie kolejny pożytek. Także jak widać, jest co robić. Po co przenosić ule? No po prostu są za blisko siebie i jak są blisko siebie, no to po pierwsze pszczoły mogą nie trafiać tam do odpowiedniego ula, po drugie też jest trudniej z gospodarką, bo łatwiej jest, jeżeli mamy te ule, tak myślę w moim przypadku, dwa koło siebie i odstęp, wtedy zawsze coś możemy tam z boku dołożyć, czy jakiś ul odkładowy, czy jakiś nowy ul, coś tam w sezonie możemy podziałać, nawet możemy ściągnąć nadstawki wygodniej. No a tak to niestety, jak mamy je blisko siebie, no to jesteśmy skazani po prostu na to, żeby te ule były blisko, ciasno, trzeba gdzieś to nosić dalej. No inaczej, moja gospodarka pasieczna pokazała, że nie jest to wygodne i dlatego będziemy te ule nosić. No i co, dobrze? Przesuń go jeszcze. Albo dobra, jest ok. To co? Jeszcze został ten jeden, nie? Do tego damy na razie tam gdzieś, bo nam to nie zrobi różnicy, bo tam na grzędzie mamy dużo miejsca, wiesz? Tam z tyłu. Przestawimy go tam, to zlikwidujemy i tutaj sobie to przygotujemy. Bo tutaj ten teren tak ucieka, widzisz, w dół. Trzeba mądrze pomyśleć, jak to zrobić.
W sumie to nie wiem, czy pszczoły fruwają, czy latają. Jeden czort. No a pasieka wygląda tak w tym momencie. Tu nawet jakieś pojedyncze kwiaty rosną. Wszystko jest w tym roku znacznie wcześniej. Dzięki globalnemu ociepleniu. Bo nawet już sobie tutaj róże kiełkują. No i widać, że tutaj na wylotkach zaczyna się ruch. No jakby ten ruch się przerodził na miód i będzie wspaniale. Dzisiaj do pszczół nie będziemy szli. Była długo niekorzystna pogoda. Nie ma sensu pszczół niepokoić. Dajmy się im dzisiaj wygonić. Niech sobie trochę polatają.